Cześć, siemano w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie 1 stycznia jest jak coś. <clears throat> Wczoraj właśnie rozbierałem, tutaj widać głowicę do Zetora 3.11, znaczy to są od 60, tu jedna jest chyba od Zetora, ale one tam są na przemian jakby teoretycznie, znaczy tam zawory jest też jakaś tam różnica, coś tam, coś tam, coś tam, że tak powiem. No ale czemu to rozbierałem, że tak powiem, no nie? No rozbierałem to dlatego, gdyż zapomniałem spuścić na noc wody, no nie? Później niby ja odmroziłem ją na drugi dzień i nigdzie nie widać, żeby blok pękł czy coś, ale co się okazało, zaczęła mi się woda gotać, a była cała chłodnica i tak dalej i gdzieś pociąg i nagle widziałem, że leje się z bloku. Czekajcie, w drugą łapę telefon wezmę. Czekajcie. Leje się z bloku dokładnie. Czekajcie, może tak. Tutaj się z tych okolic leje, tu wleciało, no nie. Zatkać tu. No. No, tu po bloku zapieprza, no nie. Mówię, że myślałem, że blok może rozpieprzył, ale no co, zdjąłem głowicę. Głowicę zdjąłem. No i co się okazało, tu są te korki, wiecie. Te, no nie, te zaślepki to korki, ja nie wiem, jak to się już tam... To zaślepki mówią korki, no nie, różnie. <clears throat> Jeszcze mówią jakąś tam jedną nazwę, zapomniałem. No i wypchło, nie wiem, na którejś z tej głowic, może tam po drugiej stronie, wypchło ten korek. No i dlatego ta woda też leciała, no nie, wypchło te korki dwa. Wbiłem to na nowo tego, patrzyłem mocno to siedzi, no nie. No poza tym to co tu przetarłem? Te tłoki, że, no bo tak, do planu mówię, nie mam na razie kasy też na remont jego tak pełną parą. Pierścienie sprawdzałem, są ok. A jeszcze miska jak coś jest ściągnięta, żeby nie było. O, widać tam, wow. No nie. Miska ściągnięta. No sekcja jest B tłoków jak coś, no nie widać. 95 tłoki standard chyba, no nie. No i co tutaj przeleciałem trochę drobnym takim, nie wiem czy tutaj jest takim drobnym, o takie są do hydrauliki, takie tym przeleciałem, żeby rys nie narobić. <clears throat> No i co tutaj jeszcze będzie teraz borygiem zalewany ciągnik, tylko może, no może nie od razu na pierwszym odpaleniu, to może jeszcze wodą, ale będzie później na pewno. Tutaj dźwigienki zaworowe, no nie? Jedna, druga, trzecia. Tu śruby, no nie? Widać nawet jak coś, no nie? Kanału ja nie wiem.
Kanały drożne. Ja myślę, będę czyścił te kanały. <coughs> Czekajcie, bo mi się dmuchałem, mi się oleju zaciągło. Ale nieważne. No i tutaj widać, tam leży trochę tych części. Tutaj do wtrysków leżą, no nie. Nie nagrywam póki... Nie nagrywam wtedy zdejmowania tej głowicy, bo miałem mało baterii <laughs> i nie chciałem się już czekać na naładowanie, a że to był wczoraj Sylwester, ja to wczoraj rozbieram, ale no nie w nocy, że tak powiem, tylko w dzień. No to właśnie ten. Już zamówiłem tam, że tak powiem, części. Głowicę, no możecie sobie zobaczyć. Przetarłem. Wydaje mi się, że ładnie. Nie czuć nigdzie progu. Ładnie to przeleciałem. Rystu nie widać na tym jakiś. No wiadomo, gdzieś jakaś mała, nie? Ale no nie ma takich dużych. Tutaj też widać ładnie. Tutaj jeszcze to będę chciał przelecieć, no nie? Ale tutaj najważniejsze tutaj koło zaworów tego. No i ta to jest jeszcze oczyszczenia, tutaj to widać, jest bardziej oczyszczona, a tutaj to widać w oleju. No i tu też widać, że... O, widać, że też czyszczona. No i co tutaj <clears throat> będę... <clears throat> Zamówiłem uszczelki pod głowicę, te uszczelki pod pokrywy zaworów, uszczelki pod kolektor wydechowy, pod kolektor wodny, kraniki do chłodnicy, bo są... Czekajcie. Jak widać, zwykłe te sprężynowe takie. No nie widać, ale ciekną. Tam niewiele, ale ciekną, przeciekają. No i borygiem on nie będzie, no nie był zalewany. No i teraz będę kupował nie takie sprężynowe, tylko takie, nie wiem jak one się, takie jakby inne typy, no nie. Tam droższe chyba są, ale to tam grosze sprawy, tam 4 zł czy coś. I właśnie będę, no będę je no wymieniał. I jeszcze węże będę wymieniał tutaj, wiecie. Ten, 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 no nie. Wymieniał. No i patrzyłem tutaj w pierścienie, aż tak wracając do silnika. No i pierścienie nie ciekną, bo wlewałem ropę. Stała długo, będzie pół godziny nic nie ubywało, no nie. Tutaj popychacze zaworowe. Znaczy no popychacze, te lasty, nie wiem, to chyba laski się mówi czy coś, no nie. Jeden, drugi, sześć ich, no nie.
No standard, no. <laughs> Nic nowego. Tutaj widać, bo wylatywały te kulki, a że się boję o nową jakąś części tych lasek, bo bym zamówił nową ten popychacz. To wziąłem, to sklepałem, letko jeszcze to obszlifuję, żeby nie było górków, dołków. Znaczy, no dołek zawsze będzie, ale obszlifuję, żeby tu górek takich nie było. Lekko sklepałem i nie wylata i zrobię, żeby górek nie było. No i na tym złożę. A jeszcze właśnie myślę tu nad tym. Jak ktoś może tam wie właśnie, bo myślę, bo tutaj widać. Czekajcie, to niby. Czekajcie. Ech. Kurde. Chodzi, że no wiadomo, góra, dół, no to chodzi. Znaczy no musi, no. Ale tutaj widzicie, jaki luz jest, no nie? Tu. O. Ta szczelina. I właśnie myślę, czy nie rozebrać tego jeszcze raz, bo tu miałem rozebrane obydwu. Znaczy no te trzy całe. I czy tutaj nie dać jeszcze, bo mam te podkładki dystansowe tu. I czy tu nie dać podkładki dystansowe, znaczy na każdym, no nie? Tam jednej, dwie, bo zależy na jaki luz jest. A no jeszcze propos, wracając do tej <clears throat> chłodni, no do silnika. No to byś poszła uszczelka pod głowicą, no nie? Chyba właśnie nawet na tym poszła. No na tym poszła, bo jest cały mokry kolekt. Całe tu mokre jest to wejście. Znaczy, nie czekajcie, to będzie... Tu będzie chyba ta, to nie. Nie wiem w sumie już. No ale na którejś z tych trzech na pewno poszła uszczelka pod głowicą. Tu leży jedna, ale... Czy wiadomo trzy, bo to jest silnik trzycylindrowy, nie cztero jak 60, no nie? No, <coughs> no i wracając dalej, no to poszła uszczelka pod głowicą, wypalona. Widać, że się dostawał płyn, no nie? Znaczy no woda, no ale to jakby inaczej mówił płyn. Tu widać, że pękł, znaczy no ja już kiedyś jak tam byłem taki młodszy sporo. Skręcam i źle dokręciłem, znaczy źle. Wiecie, nie na krzyż, a jedna po drugiej śrubie dokręcam i widać co się stało, że pękło od kolektora, było na klej zapane. Ale też te będę, zobaczę, skręcę to. No tutaj widać te do wtryski, do tego, do wtrysków. No śruby, nie śruby, no różne tutaj części, no nie. Tutaj do pompowania, koła przejściówka. Tutaj te wężyki, no jest trochę tych części, nie jest jakoś tak wiele, a tak trochę jest tam jeszcze za tymi wiadrami leży, nie wiem, ze dwa, nie wiem ile w sumie, 6, 6, czekaj, będzie chyba 15, chyba nie, chyba 18 śrub leży, bo do miski leży, nie wiem ile tam się ale 3 na bokach, 3 na bokach, a tu 3, 3, 6, nie wiem właśnie ile tu jest ich, no chyba 18, no nie wiem, może mniej, może więcej, nie.
<clears throat> No ale nieważne. No i będę wymieniał. No wiadomo, luz zaworowy jeszcze ustawić. Teraz to będę chciał nagrać. Ze 2-3 odcinki będą, myślę, z tego. Będzie na pewno. Jeszcze będę tu widać mył to, czyścił, bo widać, co się dzieje. No dzisiaj jest sobota, no nie, ale no to jest po Sylwestrze, to taki, wiecie, dzień nierobotny, że tak powiem, nie robi się i tak dalej, to nie robiłem nic tu. No i zresztą, no tu tak wiele to też bym miał co robić, tam czy oczyścić jeszcze te szklanki, te, no tu, no ogólnie te części poczyścić jeszcze bym mógł. A oprócz czyszczenia, no to co jeszcze bym mógł, jakby, znaczy jakbym chciał, no nie? To jeszcze by było co tam zrobić, bo bym mógł. W sumie co bym jeszcze mógł poczyścić, to tutaj się zająć właśnie tymi dźwignienkami. I poza tym to nie miałbym co dziś tak robić. Teraz tam bym jeszcze mógł to trochę pootłuszczać, no nie? Te powierzchnie. Tak to zawory nie widać, żeby były w złym stanie jakoś, no nie? Bo patrzyłem na to. Luz będę jeszcze raz ustawiał, ale teraz bardziej się już do tego przyłożę, bo nie chcę póki co do niego zaglądać. Ale mu trochę dam więcej, chyba dam mu 0,30, 0,30, a nie 0,25 i 0,30, bo jakoś tak chodził, ale tak jakby mu brakowało, że tak powiem, czegoś, no nie? No i zobaczymy teraz. Trochę, znaczy wiadomo, ja się też nie spodziewałem, że jakoś mocno się moc poprawi, bo wydaje mi się, bo słabą ma moc, jak, znaczy, no wiem jaką powinien mieć moc i jaką ma, to nie ma tej mocy. No i <clears throat> myślę, że pompa olej jest do roboty, ale teraz tego nie będę robił, bo mówię, nie, teraz też, żeby ten silnik chodził, żeby jeździł, no nie? A kiedyś jakby miałbym mu robić remont taki już, powiem, kapitalkę, no nie, silnika, no i chyba tylny most bym wtedy też robił, no nie? No to bym na pewno go rozpoławiał, patrzył w ogóle, jak tu <laughs> wygląda koło samochodu i tak dalej, i rozrząd, bo czekajcie, nie wiem, czy to mi się uda zobrazować. Jezus, czekajcie. Kurde, tak nie. Czekajcie. Widać tutaj. Tam nie widać, ale... No ale tu... Czekajcie jeszcze. Tutaj tam. Tam są koła. No nie widać, no ale jak ktoś się zna trochę na temacie, tam może nie bardzo, ale się zna, no to wie, że tutaj są te koła zębaty to od rozrządu, tak dalej. No i mają luz duży, to znaczy jeszcze nie aż taki wielki, bo widziałem już większe luzy. A Nie mam aż takiego małego. A no i jeszcze będę chyba tu simmeringi robił. No nie, od pedałów, bo ciekną. Ale jak ja patrzyłem, to jeszcze o, widać jaki to mają luz. No to jeszcze muszę chyba zdjąć całą tą jakby podłogę. A te skupę roboty, pedał wyjąć i dopiero simmering wymieniać. No nie, tu leży silnik od komarka. Czekam, mógłbym go złożyć, bo wcześniej czekałem na te zabezpieczenia, wiecie, tych Seigerów. Znaczy, Seigerów, zabezpieczenia sworznia tłoka. I mam już tu nawet leżą, widać. A tutaj są już założone, mam tam. Wiadomo. No i mam tu cylinder, leży z milionami części do komarka. Ale póki co nie mam jakoś sił do... Znaczy, nie chce mi się jakoś mam... Nie chce mi się ich robić, jakoś tak mnie zdenerwowały. Nie chce mi się tego póki co tykać. Będę musiał jeszcze tam z platynkami się popatrzeć tym jednym, no nie, tego. No i będę... Ale mówię, no póki co, no tak, stoi mi ten ciągnik tutaj na warsztacie, to nawet się nie biorę za ten silnik, bo znaczy no mógłbym tu na stole robić, ale... Wiecie, coś trzeba przynieść, czy coś, jak on stoi, to tak... <laughs> No jak nie lubię brać kilku robót naraz. No i tutaj trzeba go zrobić, no nie? Ale co to mówię, dzisiaj jest pierwszy. No ale zaraz będzie drugi praktycznie, bo to już nie jest 22 będzie, tak przyszedłem nagrać coś tam dla was, bo sporo mnie na YouTubie nie było. No i poza tym, no to co? No zanim dojdą, czy <clears throat> patrzę na tej jednej stronie, co mają dojść mi uszczelki, nie uszczelki, no nie. To mają dojść te uszczelki, bo zamówiłem cały komplet uszczelek pod głowicę i pod pokrywy. I tam jest cały podkolektor wydechowy. Ich wydechowy i o chyba są, no cały komplet jest tych uszczelek pod wszystko już, no nie. To tam, no, właśnie nie wiem, czy pod sące są. Znaczy nie pod sące, a pod wodny, no nie. Ale no chyba są z tego. Jak nie, no to będę musiał jeszcze zamówić. Zobaczę właśnie później, no tak teraz pomyślałem o tym. <clears throat> No i zamówiłem te kraniki, ale mają... <clears throat> Kraniki to mają być chyba we wtorek czy środę już nawet, no to będzie czwarty. Czwarty, bodajże czwarty. A ten. A uszczelki no to dopiero mają być chyba, nie wiem w sumie, bo dopiero sklep rusza 7, no nie. To nie, tak dokładnie nie wiem, ale myślę, że gdzieś 10, tak 10 do 12 myślę. Jak mi przyjdą uszczelki, to to złożę, no nie.
Ale nie wiem, bo to 7 to jest piątek. No jakby wysła, nawet niech wyślą w piątek mi to, no to w sobotę to na pewno wątpię, że co w sobotę przyszło. No to może w poniedziałek, wtorek dojdzie, ale to już będzie. Właśnie pytanie, czy będą zdalne, czy nie, bo jeśli by były, to złożę to normalnie. Ale w sumie jeśli nawet by nie było zdalnych, to w sumie to też złożę, bo zależy mi go wypchnąć ten ciągnik tutaj, bo no nie lubię, jak mi tak stoi, jeszcze tu nie jest wiele miejsca, znaczy no nie jest tak mało, nie jest jakoś też wiele. Nie lubię, jak mi tu stoi ciągnik i będę chciał go wypchnąć. I możliwe, że Ferguson 255 wiedzie, no nie, 3PK. Znaczy no silnik 3PK, no nie. Wiedzie, znaczy no wiedzie, bo tam błotniki są robione, znaczy no nie, ja ich nie robię teraz, ale robi mi tam taki jeden gościu okrągłe, no nie, do sadu mocowania, maluję je, no nie, a będę całą elektrykę tam, znaczy nie, znaczy w sensie całą, nie całą, bo no jest elektryka w nim i tak dalej, <clears throat> ale będę podprowadzał pod kierunkowskazy przednie, tylnie, pod stop, no nie, i pod LEDy, chyba będą 3 LEDy, tam 3 lub 2, właśnie jeszcze tego nie wiem, ale bodajże 3. I w nim też będę światła robił. Ale póki co chyba nie, bo no tu jest ta wiązka tak powalona, możliwe, że tylko naprzód postaram się zrobić w nim, no nie. I tak stoi tutaj, kanały tutaj pozatykam. Tu tłoków nie widzę póki co sensu zatykać, nic tam i tak to będę jeszcze przecierał szmatą, więc sensu przecierania tego to ja też nie widzę póki co, no nie, bo przetra i tak wiecie, znaczy w sensie przykleję, a i tak tam się gdzieś na pewno może coś dostać, to no i tyle w sumie w tym odcinku. Myślę, że kolejny odcinek to może być, mówię, gdzieś za tydzień, no znaczy gdzieś za 2 tygodnie, za no coś koło tego, 2 tygodnie, półtora tygodnia, no nie. Bo mówię, zależy, dużo zależy, kiedy będę miał te części tutaj, ale to na pewno będą odcinki ze składania tych głowic, ustawiania luzu zaworowego. Znaczy no, samo jest odcinek oczywiście na internecie ustawiania luzu zaworowego, ale do Zetora to ja tylko jeden znalazłem filmik na YouTubie do Zetora tam 5.2.11, 7.2 chyba 1, chyba 5.2.11, chyba 7.2.11, 3.11, tam tych takich podobnych, nie? No bo w 60 no to macie inaczej już kolejność ustawiania, no bo tu macie 3 głowice, taka w Zetorze, w tym, w 60 macie 4, już inna jest kolejność. Jakoś chyba było, że jak na trzecim jest GMP, to jest chyba na pierwszym, ale już nie, nieważne. No. Będę musiał zobaczyć, jak coś to tam może podeślę link do tego filmiku, ale to nie w tym odcinku, a w tych, co będę właśnie ustawiał ten luz. Bo już nie pamiętam tej kolejności. Tak to wiem, jak zawór ustawiać, ale kolejności już to nie pamiętam.
No i tak poza tym to co? Cześć. No to, poza tym no to jak odkręcam głowicę, tak dopieprzone były, że na przedłużce aż się klucz złamał, ale później odkręcałem kluczem. Nie widzę go tutaj. Kowala, no nie, bo mam tu ja, znaczy tu nie widzę ich, nie wiem gdzie one teraz są, czekajcie. Bodajże tutaj będą. Bodajże. Czekajcie. O, tutaj mam. Ja to jeden i tam nie wiem, właśnie, nie wiem, już gdzieś tutaj jest, ale nie wiem. A, tu jest. Drugi ja to, no nie? Ale odkręcałem je takim, o tym, no i tutaj nie, w to nie chciało to wejść, no nie? I tym kluczem odkręcam, on też kowala, tylko nie ma. No już taki porozwalany bardziej, tu też jest drugi kowala, no nie? Tutaj jakie są jeszcze te takie chinusy, ale z nich spada jakby nasadka, wsadzisz i spadnie, nie? Ale mniejsza. Dobra, to wstawię ten odcinek dzisiaj. No dzisiaj mówię albo pierwszego, albo 2 stycznia. No dobrze mówię. I tutaj jeszcze są też takie, nie będzie widać, ale są, nie widać, takie otwory na olej, żeby dochodził do dźwigienek, żeby to na sucho nie chodziło, te zawory i tak dalej. I to będę też musiał posprawdzać, nie? Tutaj powykręcałem to, to jest takie te sprężynki są. Tu idzie to. No i tu idzie to, no nie. Kurde. A jedno, no wiecie chyba. Kto wie, ten wie, a kto nie wie, to trudno. No nie. Zresztą no ja mówię teraz to tak wsadzam, aby wsadzić, nie, ale będę musiał właśnie popatrzeć, bo już nie wiem właśnie, czy to było tą stroną, czy to było... Właśnie nie wiem teraz, czy to było tą? Tak? Czy tym? Tak chyba będzie, no. Czy nie, czekajcie, że tu musi przejść. Nie, to będzie chyba... O. Że to, no będzie tak, bo ja pamiętam teraz, no to tak będzie. <clears throat> Że tym takim wystającym guzikiem, bo już nie chcę inaczej mi jeszcze YouTube zblokuje. No, ale sprężynę to jest od wtrysków jak coś, no nie. No i tak. Dobra, no i kończymy. Jeszcze tutaj chyba może, że będę wymieniał te podkładki, nie podkładki, te miedziane, bo one się lubią zgnieść tego, odkształcić, później umie cieknąć. No nie, ale zobacz, jak złożę i nie będzie z nich ciekło, to zostawiasz i będzie ciekło, no to tam kupisz te. A no jeszcze filtr olejowy będzie wymieniany, bo paliwowy czyściłem, ale zobaczysz, to możliwe, że W Fergusonie też na pewno to będę robił, ale w Fergusonie chyba będę robił to wiosną, no nie, bo paliwo teraz w zimę to jest takie, no. Dobra, <coughs> kończę ten odcinek. I więc czekajcie na, mówię, gdzieś za 2 tygodnie na kolejny odcinek ze składania tego. Więc siemano, cześć do kolejnego odcinka.